Cześć, zgodnie z prośbą z wielu z Was nakręcam filmik o pielęgnacji moich włosów. Moje włosy są włosami przetłuszczającymi się, czyli włosy najbardziej upierdliwe, ponieważ wymagają częstego mycia. W pierwszej kolejności przedstawię Wam szampony, które używam od lat, którymi jestem im wierna, jestem najbardziej z nich zadowolona. Pierwsza kwestia, jeśli chodzi o mycie włosów, to jest to, że moje włosy myję dwoma różnymi szamponami. I wiem, że to może niektórym z Was wydać się dziwne, natomiast jest to moja praktyka sprawdzona już od wielu lat, która po prostu jest najbardziej skuteczna. Także pierwsze mycie, bo włosy zawsze myję dwa razy. Pierwsze mycie, czyli ten pierwszy szampon, który używam, jest to szampon typowo przeznaczony do włosów przetłuszczających się. Jest to szampon, który wiem, że dokładnie zmyje moje włosy. Mam wręcz hopla, gdy umyję włosy i ja czuję, że one są po prostu nadal przetłuszczone, gdy skóra głowy nie jest porządnie wymyta. Także ten pierwszy szampon, który myje włosy, jest to szampon akurat w chwili obecnej Herbal Essence, Essence Grawitacji Nie. Jest to szampon pięknie pachnący, bardzo owocowo, ponieważ on jest ekstraktem z nektarynki i ruseli. Tak, jeśli chodzi o jego zamknięcie, on nie ma żadnej zakrętki, tylko po prostu tak się tak wciska, odskakuje. Bardzo ładny, taki właśnie owocowy, mandarynkowy zapach i tak jak sama jego nazwa tutaj tytuł wskazuje, szampon grawitacji nie, czyli szampon nadający włosom objętość. I faktycznie muszę powiedzieć jedna kwestia. Ten szampon po prostu myje porządnie moje włosy, czyli nie pozostawia jakiegoś dodatkowego filmu na włosach. Ja czuję, że te włosy, że skóra głowy jest wymyta z tego całego tłuszczu. Bardzo dobry szampon, właśnie jako ten pierwszy szampon do wymycia głowy są szampony Szamptu. Niestety w chwili obecnej nie posiadam takowego, bo ogólnie Szamptu jest trudno dostać. Natomiast Szamptu w takiej błękitnym też duża butla, szampon z trawą bodajże cytrynową, świetnie po prostu myje włosy, szczególnie przetłuszczające się. Zatem jeśli macie podobny problem jak ja, przetłuszczanie się włosów, polecam go Wam również. I jeśli chodzi również o szampony, tak jak pewnie zauważyłyście, ja używam zwykłych szamponów po prostu dostępnych w każdej drogerii. Na razie fala ogólnych kosmetyków bio również do włosów nie przyszła jeszcze do mnie, aczkolwiek rozpoczęłam już poszukiwanie szamponu może bardziej naturalnego, mniej chemicznego. W tej chwili jednak używam szamponów chemicznych, czyli zwykłych, najzwyklejszych szamponów, które większość z Was na pewno ma. I tak jak już wspomniałam, najpierw myję szamponem mocno czyszczącym głowę, później myję szamponem, który nada jakiś piękniejszy efekt. I mam dwa takie ulubione szampony. Jeden szampon jest to Gliss Kur Schwarzkopf. I jest to szampon, Przeznaczony do włosów matowych, łamliwych. Jest to szampon, który nam zapewnia gładkość i połysk. Ma on dodatkowe ekstrakty z płynnego jedwabiu. I tak jak ten szampon, mam również do niego odżywkę, czyli taki typowy zestaw. Odżywka do spłukiwania. Czyli najpierw myję jednym szamponem, wymywam porządnie moje włosy. Później nadaję im właśnie tej pięknej gładkości i połysku takim szamponem bardziej pielęgnacyjnym z dodatkiem właśnie jedwabiu. Szampon bardzo ładnie pachnie. Taki orzeźwiający, bym powiedziała, zapach. On jest, nie wiem, czy to będzie widoczne, lekko taki różowawy. I odżywka jest podobnie, czyli jak umyję już dwukrotnie głowę co najmniej, nakładam na wilgotne włosy, wszystko to robię pod prysznicem, nie wychodzę, nie osuszam włosów, po prostu odsiąkuję trochę takim ruchem, trochę odsączę moje włosy i nakładam odżywkę i taką odżywkę mam na włosach gdzieś średnio 5 minut, później ją spłukuję. Czyli odżywka z tej samej serii, ale bardzo dobra również jest seria L'Oreala Elseve Nutri Blask. Szampon upiększający, zwiększający blask, zawiera proteiny i perły, odżywia, upiększa, nadaje lustrzany blask, właśnie aksamitny dotyk i są przeznaczone do włosów długich, pozbawionych witalności. I te szampony w zasadzie bym je ustawiła na równi. Bardzo, jedną i drugą serię bardzo lubię. Co najważniejsze, te szampony i później zastosowane odżywki ułatwiają rozczesywanie. Zatem jeśli macie takie włosy dosyć długie jak ja, to się powiększę, bo moje włosy już ogólnie są dosyć, dosyć długie, tak do połowy pleców i problem jest po prostu z plątaniem się. Strasznie mi się plączą, wystarczy, że 5 minut mam rozpuszczone włosy i po prostu pęki murowane. Te szampony właśnie między innymi poprzez wygładzenie łuski włosa, one powodują, że te włosy przede wszystkim lepiej się rozczesują i aż tak strasznie się nie plączą. Ten szampon również bardzo ładnie pachnie. Bym może powiedziała, że może nawet ładniejszy zapach, ale najważniejsza jest dla mnie skuteczność, czyli oba są świetne w skuteczności. Dobra, jak już mam umyte włosy, co robię dalej? No oczywiście rozczesuję. <laughs> Najpierw osuszam włosy trochę ręcznikiem, zawijam tak zwany turban, chodzę w nim średnio 10 minut, aż się włosy wysuszą i przystępuję do rozczesywania. Rozczesuję grzebieniem o szerokim rozstawie tutaj ząbków. Jest to już stary mój sprawdzony grzebień, gdzieś widać upływ czasu na nim jest oznaczony, pełno jakichś wyłamywań, ale oczywiście on nadal się sprawdza, więc na razie go nie wymieniam.
Fajny grzebień, szybko rozczesuje włosy, najzwyklejszy, zwykły plastikowy, do włosów długich nadaje się. Natomiast jeśli mam wielkie pęki, a po prostu nie mogę sobie z nimi poradzić, używam szczotki. Szczotka też już najbardziej sprawdzona, tradycyjna, tych szczotek niestety już nie wszędzie możemy dostać. Są to szczotki z igłami metalowymi, bez kuleczek, czyli nie kończą się kuleczkami. Ja nie wiem, pewnie większość z Was używa szczotek z kulkami, natomiast na moich włosach szczotki z kulkami całkowicie się nie sprawdzają. Z tego względu, że po prostu te kulki bardzo plączą, haczą mi się o włosy i za Chiny Ludowe nie mogę ich nigdy rozczesać. Także to jest szczotka, którą kupiłam sobie ostatnio na targach poznańskich, targach kosmetycznych i fryzjerskich. Jest to szczotka, którą jest produkowana w Polsce, firma Gorgol. Płaciłam za nią 10 zł, czyli naprawdę to nie jest duży wydatek. Zapewne niektórzy z Was stwierdzą, że takie szczotki niszczą włosy, natomiast ja jeszcze tego nie zauważyłam. Moja mama używa takiej podobnej szczotki już naprawdę od wielu lat. Jej włosy są nadal ładne, one nie są w żaden sposób poharatane od tej szczotki. A naprawdę co jedyny plus wielki tych szczotek to jest to, że one fenomenalnie rozczesują włosy. Więc taka zwykła szczotka za 10 zł, warto myślę ją mieć tak do szybkiego rozczesania włosów. Kolejne produkty. Umyłam głowę, rozczesałam ją, suszę. W jaki sposób suszę włosy? Suszę włosy w dwojaki sposób. Przede wszystkim suszenie włosów uzależniam od efektu końcowego, jaki chcę uzyskać na moich włosach. Tak jak dzisiaj włosy suszyłam na prosto. No, ponieważ moje włosy są dosyć uniwersalne i mogę z nich raz wyczarować lokowane, a raz takie właśnie proste. Wszystko zależy od metody suszenia. Gdy chcę mieć proste włosy, suszę je na prosto, tak jak wspomniałam. W pierwszej kolejności przechylam głowę w dół i suszę je głównie przy skórze, aby one podniosły się, prawda? Prostuję głowę, jak już one są przy nasadzie wysuszone i biorę suszarkę i takim po prostu ruchem płynnym z góry na dół suszę moje włosy i taki jest efekt końcowy. Dzisiaj akurat włosów nie mam prostowanych, tak tutaj dosyć pewnie widzicie, ale staram się nie przeciążać moich włosów właśnie zbytnim prostowaniem, wystarczy, że ja po prostu muszę wysuszyć. Wysuszyłam włosy i co dalej?
Wszystko jest uzależnione, co po prostu w danym momencie właśnie chcę uzyskać. Jeśli stwierdzam, że moje włosy są matowe, używam dwóch produktów do ich nabłyszczenia. Pierwszy produkt to jest z serii Nivea spray nabłyszczający Diamond Gloss. Jest to taka, po prostu jest to mgiełka, płyn nabłyszczający w mgiełce. Nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie. Przyjemnie pachnie, ogólnie jak cała seria również z Nivea. Czyli tak jak zobaczycie, dominują u mnie wszystkie produkty różowe, <laughs> nabłyszczające, z dodatkiem właśnie jakiegoś jedwabiu, jakichś pereł, które po prostu wygładzają włos i one nabłyszczają. No, taki środek oczywiście, gdy ma się włosy tłuste, to on no, nie jest może rewelacyjny pod tym kątem, że zawsze nadmiar produktu po prostu te włosy dodatkowo przetłuszcza. Także te produkty nie używam codziennie, raz na jakiś czas. I oprócz właśnie tego sprayu nabłyszczającego używam po prostu najzwyklejszy jedwab płynny z Biosilku. Koszt promocji w Super-Pharm za niecałe 4 zł. Uważam, że warto mieć ten produkt. Gdzieś wyczytałam, że on niby wysusza włosy. Ja tego nie zauważyłam, ponieważ ja go nie używam codziennie, tylko tak jak już wspomniałam, po prostu sporadycznie i w minimalnej ilości, przede wszystkim na końcówki włosów, tak w zasadzie albo od połowy. Nigdy oczywiście nie od nasady, bo to dodatkowo po prostu by mi przetłuściło włosy. Także unikam wszystkiego, co by mogło być związane z dotykaniem włosów i po prostu z ich jakimś tam nabłyszczaniem od samej nasady. Co jeszcze używam do moich włosów, jeśli chodzi już o dodatkowe efekty, czyli jakie dodatkowe odżywki w sprayu, czy też jakie pianki. Jeśli chodzi o odżywkę w sprayu, to znaczy się, gdy nie mogę jednak rozczesać moich włosów i one są już dosyć suche, bądź też nie mam czasu na nałożenie takiej odżywki pod prysznicem, po prostu używam takiej odżywki w sprayu. Jest to odżywka, która no jest napisane, że ona nie obciąża włosów. Ekspresowa odżywka regeneracyjna. Włosy matowe, łamliwe, czyli właśnie coś dla mnie. I ta odżywka, tak jak widzicie, ona ma w sobie taką po prostu piankę. Przed użyciem należy ją wstrząsnąć i delikatnie spryskać. Leci delikatna mgiełka. Po prostu spryskać włosy naprawdę ułatwia rozczesywanie. I jeśli natomiast zapragnę mieć włosy pokręcone, używam do tego celu pianek. Pianki w zasadzie przeróżne. Cały czas testuję jakąś najlepszą piankę, ponieważ te, które używałam, byłam z nich najbardziej zadowolona, to były pianki Fructis. Później chyba zniknęły z rynku, nie mogłam ich nigdzie dostać. Także teraz akurat w mojej łazience znajduje się pianka z Nivea, czyli to jest ta sama seria co ten spray Nivea Diamond Gloss.
Czyli też pianka po prostu nabłyszczająca, a także pianka, to jest akurat Tafta Curl Mouse, czyli pianka, która dodatkowo może podkręcić jakieś ewentualne fale, loki. Też jest dosyć fajna. No i produkt uwierzchniający całą fryzurę, no to jest oczywiście lakier. Lakier też używam sporadycznie, teraz jak mam grzywę, <laughs> może trochę częściej, albo no po prostu trochę ją ujarzmić, ale używam lakieru bardzo delikatnego. Lubię lakier akurat z Timotei, Natural Style, lakier do włosów, bez sztywności, tam takie różne oczywiście rzeczy ma napisane, mocno utrwalający. Jest to delikatny lakier, chociaż jest niby mocne utrwalenie, on faktycznie utrwala włosy, natomiast on ich nie skleja. Ja nie czuję, że mam lakier na włosach, a to jest dla mnie najważniejsze. Myślę, że to by było na tyle. Aha, jeszcze bardzo często mnie się pytacie, ostatnimi czasy o dziwo, czym farbuję włosy. Włosy farbowałam tylko raz, w listopadzie, także teraz jak już mamy początek kwietnia, moje włosy są, oczywiście mają kolor sprany. Nie farbowałam ich farbą, ale szamponem u fryzjera, czyli efekt koloryzacyjny tak jak farby, natomiast te szampony nie zawierają amoniaku. Prawdopodobnie ten szampon był marki Matrix. Niestety moja fryzjerka tutaj nie chciała podać, pozdrawiam Cię Agnieszko, nie chciała podać konkretnego numeru, bo stwierdziła, że to jest tajemnica zawodowa. Także jeśli Wam się podoba mój kolor, to zapraszam do Leszna, do salonu Prestige. No ale numeru niestety nie znam. W każdym razie lekko był to szampon dobrany pod kolor naturalnych moich włosów z lekkimi refleksami czerwieni. I to by było na tyle. Tak, tutaj Wam jeszcze zaprezentuję moją fryzurę. Fryzura w zasadzie nie fryzura, jest tylko stworzona grzywka. Dzisiaj byłam na podcięciu, bo skoro Wam się podoba, to muszę ją mieć trochę dłużej niż zwykle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli mielibyście jeszcze jakieś pytania, miałybyście pytania odnośnie moich włosów, chociaż myślę, że wyczerpałam temat, to oczywiście czekam na Wasze komentarze. A także jeśli mogłybyście mi polecić jakiś szampon naturalny, ale właśnie do przetłuszczających się włosów, to jak najbardziej proszę o takie nazwy, co to za szampony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam.